Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z book haulem, z pierwszym book haulem w tym roku, z book haulem, na którego składa się aż dziewiętnaście książek, o których nie będę Wam jak zwykle dużo opowiadać, pewnie będzie tam więcej jakichś dygresji na temat, dlaczego kupiłam akurat tą książkę, a nie inną, e, lub z czym ta lub inna książka się wiąże. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, co sobie kupiłam i co za, Wam za moment pokażę, to koniecznie oglądajcie dalej, a ja postary, postaram się bardzo mocno streścić, bo jednak tych książek jest długo, a nie chcę Was długo dzisiaj tutaj trzymać. Książki przedstawię Wam w totalnie losowej kolejności, bo po pierwsze nie pamiętam, w jakiej kolejności je kupowałam, a po drugie teraz po przenoszeniu ich z jednego pokoju do drugiego tak się wymiksowały, że w sumie nawet nie chciało mi się ich układać, chociażbym może była w stanie odtworzyć tą kolejność, ale w sumie wczoraj odebrałam jeszcze paczkę z Empiku, więc czekałam po prostu z tym book haulem, aż wszystkie książki, które mniej więcej wiedziałam, że mają do mnie dotrzeć, dotarły. I zaczynamy od razu z grubej rury z pierwszą książką, którą sobie kupiłam, czyli Missoula, Gwałty w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim pana, nie wiem, czy to się czyta jaka, jako Johna czy Jona Krakauera. Książka, o której na pewno słyszeliście bardzo dużo. Jest to reportaż polecany przez Karolinę z kanału come book i jest to książka, która bierze udział w Damatonie. Konkretnie jest ona podpisana pod Martą z kanału Bestsellerki. W związku z tym, że ja w swojej kolekcji nie miałam praktycznie żadnego tytułu, który bierze udział w Damatonie, a o Damatonie możecie posłuchać sobie tu w ogóle w osobnym filmie, to musiałam sobie zorganizować zakupy związane właśnie z Damatonem i jest to pierwsza z tych książek i na pewno nie ostatnia, którą za chwilę tutaj zobaczycie, więc może tu od razu wyciągnę kolejne dwie związane z Damatonem. Skoro mówimy o reportażach, to mam tu reportaż numer dwa i jest to reportaż Małgorzaty Rejmer, Błoto słodsze niż miód, głosy komunistycznej Albanii. Ja z reportażami w ogóle nie mam nic wspólnego, nigdy prawdopodobnie żadnego nie przeczytałam, więc tym bardziej cieszę się, że w Damatonie była tak wielka różnorodność gatunków, tytułów i w ogóle autorów, że te reportaże też się pojawiły. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie przynajmniej jeden przeczytam, bo jestem w ogóle ciekawa formatu, gatunku, jakim jest reportaż. Błoto słodsze niż miód to też z polecenia Karoliny come book. W Damatonie właśnie u Karoliny ten reportaż się znajduje. Kolejna książka związana z Damatonem, tym razem od Nikoli z kanału doktor Book, Mroczniejszy odcień magii, tak, od pani Schwab. Panią Schwab pokochałam dzięki serii Vicious i Vengeful. Mam jeszcze jej dwie książki, Mroczny Duet i coś tam jeszcze, tą kontynuację, których jeszcze nie czytałam, ale które chciałabym też w tym roku przeczytać. Natomiast Mroczniejszy odcień magii chodzi za mną już od momentu, gdy bestsellerki tą książkę polecały swego czasu.
Teraz bardzo mocno polecają również od jakiegoś czasu Nikola i chciałam kupić w ogóle cały komplet tych książek, tak żeby mieć już całą trylogię, ale okazało się, że w Empiku i nawet na taniej książce dostępny jest albo tylko pierwszy tom, albo pierwszy i trzeci. Nie ma nigdzie tego drugiego, więc będę ciągle polować, szukać i jak tylko upatrzę drugi i trzeci tom naraz, to sobie kupię. No a mam nadzieję, że za ten się za chwilę, za chwilę wezmę, tak jak za wszystkie inne książki. Ale dobrze. Kolejną książką, którą mam, a która jest piękna i naprawdę nawet nie sądziłam, że ją kupię. Znaczy, sądziłam, że ją kupię, bo chciałam ją kupić w zeszłym roku, bo ona chyba miała być wydana na jesień, ale może się coś przesunęło i przy-, premiera pojawiła się dopiero teraz. I jest to książka Testamenty od Margaret Atwood, czyli kontynuacja opowieści podręcznej, którą czytałam dwa lata temu, trzy lata temu, to już no, kawał czasu. Widziałam pierwszy sezon serialu i wydaje mi się, że serial, który oglądałam wtedy jeszcze na Showmaxie, zdecydowanie bardziej podobał mi się niż książka. Ja książki pod względem językowym nie do końca potrafiłam jej aż tak zrozumieć, a serial po prostu otworzył mi oczy na wszystko i wyjaśnił więcej niż, niż chciałam, żeby mi wyjaśniał, ale jest naprawdę genialny. Aktualnie nie mam jak serialu obejrzeć, bo nie mam dostępu do miejsc, w którym ten serial można obejrzeć, a nie chce mi się wykupywać abonamentu tylko po to, żeby obejrzeć jeden serial, a że ja seriale oglądam, można powiedzieć, praktycznie latami, bo no jestem bardzo nieserialową dziewczyną, no to ale jakby nie o tym, nie o tym. W każdym razie opowieść podręcznej tak mi się spodobała, że wiedziałam, że chcę przeczytać drugą część czy kontynuację, jeżeli kiedykolwiek się pojawi, i się pojawiła. W ogóle żałuję, że mam tamtą odsłonę w tej starej formie, bo teraz ta nowa opowieść podręcznej wyszła też właśnie w takiej formie jak ta, tylko że jest z czerwony, biało-czerwono-granatowa. I no wygląda pięknie, na pewno możecie to w, w internecie gdzieś sobie obejrzeć. Ta książka jest po prostu pięknie wydana. Tutaj też jest ta <clears throat> kobitka przedstawiona. No, oh, wiem, że Ania z bestsellerek już przeczytała Testamenty i je też serdecznie poleca. Nie mogę się doczekać, żeby się za tą książkę zabrać, ale wiem też, że będzie to pewnie jeden z tych tytułów, które odłożę na znacznie, znacznie później. Nie wiem nawet, czy nie na przyszły rok. Trochę mnie boli serce, jak o tym myślę, ale już na ten rok mam tyle różnych tytułów, że chyba z tym się po prostu nie wyrobię, ale cieszę się, że mam, bo w razie jakby mi się coś tam, wiecie, jakbym nagle przyspieszyła z czytaniem, to Mam coś dodatkowego w razie, gdyby mi miało braknąć książek albo coś. Następnie przechodzimy do kolejnego, wydaje mi się, głośnego tytułu, czyli Normalni ludzie, o którym ja jeszcze przed premierą samej książki bardzo dużo słyszałam, w sensie widziałam tą książkę w wielu i na Facebooku, i na Instagramie, i bardzo dużo osób o tej książce mówiło. Teraz wśród moich dam słyszę, że właśnie są bardzo sprzeczne opinie, bo jednej z dziewczyn ta książka się bardzo podoba, drugiej nie podoba się praktycznie wcale. I chcę tą książkę przeczytać, żeby móc się też mniej więcej utożsamić, po której stronie jestem ja, czy ta książka jest naprawdę tak dobra, czy jest naprawdę tak zła. I, i tak, no opinie teraz chyba krążą różne, zdania są mocno podzielone, no ale chciałabym tę książkę przeczytać, żeby móc się utożsamić z jedną ze stron, a może w ogóle będę trzecią stroną, która będzie miała jeszcze inne zdanie, ale nie wiem. W każdym razie głośny tytuł, głośna premiera, o której słyszałam już bardzo długo, że ta książka ma się ukazać, więc byłam jej bardzo e, ciekawa. Mam, pewnie kiedyś przeczytam. E, I tu przechodzimy do kolejnej książki znowu. Nowości od pani Bea Pari, Paris, czy jakkolwiek by się tego nie czytało, Dylematy. Jej najnowsza książka, która miała premierę jedenastego marca i w sumie kupiłam tą książkę zaraz chyba w dniu premiery, z tego co pamiętam. Więc e, tak, e, ja do pani tej <laughs> autorki jestem tak różnie nastawiona, w sensie e, czytałam wszystkie jej książki póki co. Ta jest czwarta, ja wszystkie trzy poprzednie czytałam. I utrzymywałam cały czas, że każda kolejna jest po prostu gorsza. Za zamkniętymi drzwiami było super, a ostatnia Pozwól mi wrócić była dramatycznie kiepska. Ale chcę dać sobie szansę i chcę dać tej autorce szansę i przeczytać jeszcze jedną książkę. Bo może w końcu ta będzie takim odbiciem się od dna, nazwijmy to, i będzie po prostu czymś lepszym. I śmieję się, bo praktycznie każda książka tej autorki jest reklamowana jako, wiecie, autorka książki za zamkniętymi drzwiami, czyli za zamkniętymi drzwiami, czyli tej najlepszej książki. <laughs> I każda kolejna książka, która jest trochę słabsza lub gorsza, jest reklamowana, że to jest autorka tej za zamkniętymi drzwiami, która książka była super. Mm, więc no nie wiem, Pozwól mi wrócić było naprawdę kiepskie, znalazło się w pięciu najgorszych książkach, które przeczytałam w zeszłym roku. Jeżeli chcecie, to Was zapraszam zarówno do tych najgorszych, jak i najlepszych książek. I tak, no nawet nie myślałam, że, że pani Paris w tym roku wyda jakąś książkę. No są, jest tutaj właśnie dylemat. Ja pewnie dylemat będę miała, kiedy tą książkę wcisnąć, żeby ją przeczytać, ale na pewno, na pewno no, chciałabym ją przeczytać i chciałabym porównać odczucia po przeczytaniu tej książki z jej innymi książkami. Bo tak jak Wam mówię, pierwsza książka była dla mnie naprawdę rewelacyjna. Była dla mnie osobiście takim innym spojrzeniem na thriller, kryminał, jakkolwiek byśmy tych jej książek nie nazywali. Natomiast każda kolejna ta... Mm, Ta druga książka, której nigdy nie pamiętam, jaki ma tytuł, Na skraju załamania. Dzięki Bogu książka, książka potrafiła mi chociaż podpowiedzieć. Na skraju załamania było bardzo mocno przewidywalne moim zdaniem, ale klimat był super i dało się wczuć i jakoś tak towarzyszyć głównej bohaterce. Natomiast pozwól mi wrócić. E, nie. Nie, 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 nie. I to nawet nie jest moje zdanie, że ta książka była kiepska. Dużo osób, które tą książkę przeczytały, chociażby nawet wypożyczając tą książkę ode mnie, twierdziły, że jest po prostu słaba, kiepska i przewidywalna, nie do końca ciekawa. No takie, no nie była to najlepsza książka tej autorki, po prostu. Jedziemy dalej, bo nie jesteśmy nawet w połowie, więc może trochę przyspieszę. Królowa niczego. Ostatnia część trylogii odnośnie złego księcia, okrutnego króla, czy jakkolwiek by się ta trylogia nie nazywała tom po tomie. W każdym razie Okrutny Książę i Zły Król były u mnie w T B R-ze w zeszłym roku i w związku z tym, że tych książek nie przeczytałam w zeszłym roku, chciałabym je przeczytać w tym. W związku z tym, że Królowa Niczego też miała swoją premierę gdzieś chyba na początku stycznia, no to stwierdziłam, że jak przeczytam dwie książki z trylogii, no to wypadałoby przeczytać też trzecią. Więc mam teraz komplet, mogę się za to brać na dniach, mam nadzieję, i przeczytać całą trylogię za jednym zamachem i mieć ją skończoną. Nie mam pojęcia, czy mi się będzie podobała, bo też odnośnie jakby Holly Black i jej twórczości słyszałam różne opinie. Są osoby, którym bardzo się podobają te książki, są osoby, które są takie, no, było fajnie, ale czegoś brakło, i są osoby, które tych książek nie lubią. Więc tak, chciałabym je też przeczytać, żeby też móc się utożsamiać z którąś z grup, ale widzicie, tych książek mam po prostu potąd, a czasu, żeby ich przeczytać, gdzieś on się tam kończy w okolicach kostek. No ale nic. Kolejna książka związana z Damatonem, tym razem z Sylwią z kanału My Books My Life, czyli Dżentelmen w Moskwie. Książka od Sylwii, bo u Sylwii w Damatonie w jej spisie, że tak powiem, się znajduje, ale jest to książka, którą też chyba Ania z bestsellerek bardzo polecała. Właśnie nie pamiętam, czy Ania poleciła ją Sylwii, czy Sylwia poleciła ją Ani. W każdym razie bardzo mocno kojarzę tą książkę z Sylwią i po części właśnie z Anią z kanału Bestsellerki. Podobno fantastyczna książka, przekonam się, jak przeczytam. Jakoś nigdy niekoniecznie pałałam zachwytami do książek, w których jest mowa o Rosji, ale jakby ja nie pałałam sy- sympatią do wielu książek, a teraz po ich przeczytaniu okazuje się, że są super i że w ogóle częściej sięgam po takie książki. I tutaj dochodzimy do kolejnych dwóch, bo już przyspieszę. Kupiłam sobie od razu jedną i drugą, bo za jedną i drugą chciałam się wziąć i mamy tutaj Małe kobietki i Dobre żony. O małych kobietkach, w ogóle co do małych kobietek to nie potrafiłam się zdecydować na wydanie.
Bo każde jedno mi się podoba. Podobało mi się takie granatowe, które chyba kiedyś Sylwia miała, albo które kiedyś właśnie Sylwia pokazywała. Podoba mi się takie z filmową oprawą, które, które też się pojawiło. Nie wiem, czy ono nie jest w jakimś skórzanej, w skórzanej oprawie w ogóle. I bardzo mocno podobało mi się to. I stwierdziłam, że nie, no Marta, musisz się zdecydować na jedno, bo nie będziesz kupowała trzech tych samych książek w trzech różnych oprawach. Więc zdecydowałam się na to, bo to po prostu chyba ze wszystkich wydań, chodzi mi też również o drugie części, to podobało mi się najbardziej i zawsze Małe Kobietki próbowałam już kupić chyba od zeszłego roku. Na pewno na długo przed tym, zanim pojawił się film w kinach, którego też jeszcze nie widziałam. I za każdym razem, gdy chciałam sobie kupić Małe Kobietki, kupowałam całą masę innych książek, składałam zamówienie, a później tak siadałam, mówię, no kurczę, nie zamówiłam Małych Kobietek. No jak to? No i właśnie teraz był taki moment, że usiadłam, bo dostałam na Dzień Kobiet od mojego teścia kartę podarunkową do Empiku i stwierdziłam, że zamówię sobie jakieś książki i szukaj, słuchajcie, szukałam tylu tytułów i po prostu już tyle różnych rzeczy miałam zamówić, gdzie nagle mnie olśniło: Marta, Małe Kobietki, to jest ten moment, to jest ten moment, to jest Dzień Kobiet, zamów sobie w końcu Małe Kobietki. I tak oto zamówiłam sobie, no i że Małe Kobietki to i Dobre Żony, bo próbowałam kupić w ogóle ten zestaw w Empiku, gdy byłam stacjonarnie przy okazji, ale były tylko Dobre Żony, bez Małych Kobietek. A stwierdziłam, że kupować drugą część bez pierwszej, no pewnie też bym tak zrobiła, znając los, ale stwierdziłam, że nie. I wtedy kupiłam zdecydowanie coś innego, ale nie pamiętam to. Od przekładania i podnoszenia tych książek zdążyłam się już zmęczyć i spocić, ale to nic, bo przed nami jeszcze cała masa książek. Mam tutaj również coś, czego może byście się po mnie nie spodziewali, czego ja sama po sobie się nie spodziewałam, że kupię, czyli książka kucharska. Ale nie byle jaka, bo jest to U malucha na talerzu, zdrowa dieta dla niemowląt. Jak widzicie, elegancko poprzetykana ręcznikami papierowymi, bo nie miałam pod ręką znaczników, więc zaznaczyłam sobie kilka przepisów papierem, ręcznikiem papierowym znaczy się. Więc tak, to jest książka, którą poleciła mi kuzynka na chrzcinach mojej córki, ponieważ Julka bardzo długo była na słoiczkach i stwierdziliśmy w którymś momencie, że no nie, te słoiczki po prostu zbankrutujemy, bo nasze dziecko je coraz więcej, bo rośnie. A no jakby słoiczki no kosztują ile kosztują, ja w tej cenie kupię bardzo dużo marchewki, bardzo dużo ziemniaka i coś jej sama ugotuję. Ale w związku z tym, że jestem kulinarnym zerem, bo ja nie potrafię, nie cierpię i jak widzę, że mam stać w kuchni, to aż mnie krew zalewa i źle się czuję. Ale stwierdziłam, że sobie nie ugotuję, ale dziecku, no dla dziecka się przemogę.
I słuchajcie, po, pokusiłam się właśnie na to polecenie od kuzynki i wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna książka dla kogoś, kto nie zna się kompletnie na gotowaniu, tak jak ja, i chce zacząć robić jakieś zdrowe posiłki dla swojego dziecka, to to jest ekstra sprawa, bo tu są wszystkie przepisy podzielone na wiek dzieci, czyli od czwartego miesiąca, od piątego, od szóstego i tak to chyba jest aż do dwunastego miesiąca i to nie są tylko same, wiecie, zupki i obiadki, ale są też desery, jest tam jakiś w ogóle zdrowy tort przy dwunastym miesiącu, więc może jej na urodziny zrobię tort. Kto wie, tak się może już rozpędzę, jak już zacznę tak gotować. Więc tak, i jest to na tyle proste i w taki łopatologiczny sposób przedstawione, że chyba każdy, kto nie lubi, nie umie lub pierwszy raz zetknie się z książką kucharską tak jak ja, no da sobie radę. I skoro przy małych kobietkach i dobrych żonach potrafiłam pokazać dwie książki na raz, to teraz, żeby przyspieszyć, pokażę Wam aż trzy. I jeżeli pamiętacie lub nie pamiętacie, tu jest gdzieś pewnie film, to e, Kroniki Jaaru, pierwsze trzy części e, dostałam od, od wydawnictwa Winidia, w związku z tym, że ostatni tom miał swoją premierę w połowie stycznia. Ja dostałam pierwsze trzy tomy, żeby właśnie zobaczyć, czy mi się te książki będą podobać, żeby zrecenzować je i w ogóle. I po przeczytaniu pierwszej części tak się zakochałam w tych książkach, że stwierdziłam, że muszę dorwać pozostałe trzy, jakkolwiek, czegokolwiek bym nie musiała zrobić, ja te książki zdobędę. I okazało się, że panna Sasna jest tak kochana, że właśnie ostatnie dwa tomy, czyli piąty i szósty, Megapolis i Koniec Ery, mi po prostu dała, bo stwierdziła, że ona ma właśnie tylko te trzy ostatnie tomy. Nie, ma, miała piąty, szósty i trzeci. I e, mówi, że no, no ona już z tym i tak nic nie zrobi, to raczej nie są książki dla niej, ona tego nie chce czytać. E, a skoro mnie się podoba i ja chcę to przeczytać i brakuje mi tych niektórych tomów, to ona mi je po prostu da. I dzięki Agnieszce właśnie mam piąty i szósty tom i w międzyczasie, w związku z tym, że miałam już pierwsze trzy i brakowało mi tylko czwartego, to domówiłam sobie czwarty, czyli Tajemne imię i mam już teraz cały komplet i mam zamiar cały komplet jak najszybciej przeczytać, bo już zgłosiła się jedna osoba, która jest chętna, żebym nagrała osobny odcinek o całym cyklu Kronik Jaaru i przedstawiła tam swoje zdanie, a w związku z tym, że jest osoba chętna, no to muszę przyspieszyć z czytaniem i przeczytać te wszystkie sześć tomów jak najszybciej i je Wam w jednym odcinku zrecenzować i być zachwyconą, że mam sześciotomowy cykl za sobą. I powoli zbliżamy się już do końca. Mam tutaj jeszcze pięć ostatnich książek. Żałuję tylko, że nie mam tyle siły, żeby na miniaturce wstawić jakby wszystkie książki, które jestem w stanie przytrzymać, więc Widzicie tylko kawałek góry lodowej, ten wierzch książkowy. W każdym razie mm, chciałam przejść do kolejnych dwóch książek, ale zacznijmy może po kolei. Po pierwsze jest to ostatnia część trylogii Mrocznych Materii, czyli Bursztynowa Luneta, która miała premierę w styczniu. I kupiłam ją dlatego, że Zorzę Polarną już mam przeczytaną, Delikatny Nóż mam kupiony, czeka na półce, jest też w moim T B R-ze na ten rok do przeczytania. No i kupiłam właśnie Bursztynową Lunetę po to, żeby mieć cały cykl w komplecie, jakby żeby już czekał na półce, że jak już skończę czytać Delikatny Nóż, żebym mogła sięgnąć po kolejną część, bo jakoś tak jak biorę się, wiem, że na przykład książka ma ileś tam części, to lubię mieć wszystkie części, jak zaczynam czytać, bo jak mi się spodoba, to jestem w stanie iść, wiecie, tom za tomem, tak na przykład jak jest w przypad-, tak jak jest w przypadku kroniki, Kronik Jaaru. Miałam pierwszą część, po pierwszej zaczęłam czytać drugą, później zaczęłam czytać trzecią, teraz już wiecie, mam kontynuację, więc mogę sobie je swobodnie czytać dalej. A oprócz tego, gdzieś w styczniu, zaraz chyba po, po tym, po bursztynowej monecie, lunecie, nie monecie, po bursztynowej lunecie wyszła kolejna część, znaczy to już jest chyba, będzie osobna seria, która się nazywa La Belle Sauvage. Nie potrafię czytać po francusku, ale być może tak to powinno brzmieć. I to jest Księga Prochu. I teraz się tylko tak zastanawiam, bo chyba to będzie nowa trylogia. Że po iluś tam latach od powstania e, Mrocznych Materii, teraz pan Philip Pullman tworzy nową trylogię i to jest pierwsza część tej trylogii. Nie mam o niej zbytnio zielonego pojęcia. W grudniu, gdy opowiadałam Wam o Delikatnym Nożu, jedna z osób komentujących zwróciła uwagę, że będzie coś nowego i właśnie gdy tylko to coś nowego powstało, to ja od razu to chwyciłam i mówię, biorę to ze sobą. Ale tak naprawdę w sumie ani się w to jeszcze za bardzo nie wczytywałam, ani jeszcze do tego w ogóle nie przeszłam, bo przejdę do tego, jak skończę Mroczne Materie. Ale tak, jeżeli wiecie coś więcej na ten temat, to dajcie znać w komentarzu, ale wydaje mi się, że ta Księga Prochu to będzie nowa trylogia od pana Philipa Pullmana. Wiem, że pojawia się tam nasza bohaterka Lyra, która była w Mrocznych Materiach, więc nie wiem, czy to będzie historia gdzieś w trakcie, gdy działy się Mroczne Materie, czy to już będzie po ich zakończeniu. Nie mam pojęcia, na razie się zbytnio tym jeszcze do końca nie interesuję. Cieszę się, że mam, że pięknie błyszczy, że jest w twardej oprawie, że idealnie zgrywa się z tą poprzednią trylogią, bo naprawdę te książki są po pierwsze wydane pięknie, po drugie są tylko w twardych oprawach i fantastycznie, że ta, był, ta pierwsza trylogia była czarno-złota, a teraz ta druga będzie czarno-srebrna. No, powiem Wam, że błyszczą się pięknie, wyglądają na półce pięknie.
I po prostu nie szkoda mi pieniędzy, żeby takie cuda kupować. I teraz coś, co pojawiło się w moich najlepszych książkach dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale egzemplarz tej książki dostałam dopiero teraz, znaczy jeden dostałam dla Was na rozdanie, które już się dawno zakończyło, ale swój egzemplarz mam tu. Jest to Ostatnia godzina Marty Gajewskiej i Anny Bartłomiejczyk. Czytałam tą książkę jeszcze w grudniu w wersji w P D F-ie i jestem zachwycona, że dziewczynom się udało. Jestem z nich cholernie dumna, że wydały swoją książkę, która jest sporym grubaskiem. W P D F-ie wydawała się taka króciutka i wszystko się w ogóle szybko przeczytało i kurczę, szkoda było, że to już. A tu się okazuje, że to było sześćset stron. No, ponad sześćset stron to miszczę, więc no, jestem z dziewczyn niesamowicie dumna i jestem też z siebie troszeczkę dumna, bo jestem patronką tej książki. To jest mój pierwszy w życiu patronat i tak strasznie się cieszę, że mogę być patronką po raz pierwszy właśnie u dziewczyn. Jest tu moje logo, jeżeli ktoś gdzieś tam to ominął, gdzieś tutaj pewnie widzicie, bo sobie tak zasłaniam, że, że, że nie widzę. Jest moja krótka opinia w ogóle na skrzydełku, jest moje imię i nazwisko. Wiecie, niby człowiek recenzuje książki w internecie, nagrywa filmiki, ludzie to oglądają, więc jakby poniekąd moje imię i nazwisko razem z nickiem kanału gdzieś tam się w tym internecie przewija, ale gdy się zobaczy swoje nazwisko, swoje logo w wydrukowanej książce, to jest coś tak niesamowitego. Ja po prostu nawet nie potrafię nazwać tego uczucia, które mi towarzyszy, gdy patrzę na tą książkę, mimo że moje logo jest z tyłu. Więc odłożę ostatnią godzinę na bok i przejdę do dwóch ostatnich książek w tym book haulu, czyli do książki numer osiemnaście i do książki numer dziewiętnaście. I jest to pakiet takich dwóch książek, które nie mówią nic oprócz tego, że no tutaj są tytuły, ale jakby historia związana z tymi książkami jest dla mnie śmieszna, niesamowita i chyba raczej nigdy jej nie zapomnę, bo mój mąż, który od wielu lat zarzekał się, że on mi nigdy książki nie kupi, bo on nie wie jaką, on nie wie co ja mam, co już przeczytałam, co ja lubię, a czego nie lubię, jakby nie, on mi nigdy książki nie kupi. I wyszło tak, że, yy, że po obronie naszych prac inżynierskich ja mu kupiłam prezent, a on nie bardzo wiedział, co mi kupić. I mówię, wiesz, no Artur, no od biedy, kup mi książkę. I chłopak się zawziął i stwierdził, że mi kupi, ale żebym później nie narzekała, że, że, że mi coś kupił, a mnie się to nie podoba. Mówię, dobra, co kupisz, to będzie. No i słuchajcie, wrócił z Empiku. Przyniósł mi takie pudełko, znaczy no w środku były książki, teraz je wyciągnęłam, ale stwierdził, że tu nie było nic napisane, bo nie było żadnego, wiecie, co w książkach, które są w środku, co tam jest, o czym to jest, jaki to jest autor albo cokolwiek. Nie, nie było napisane nic. Było tylko X D którego my między sobą w komunikacji używamy bardzo dużo. I stwierdził, że dla beki tak zwanej kupi mi taką książkę. Mówi, raczej dwie książki, bo tu były dwie książki. Po pierwsze tu był, była Emigracja Malcolma X D, a po drugie Pastrami, również tego samego autora. I mój mąż stwierdził, że dla beki mi kupi i w związku z tym, że on mi te książki kupił, to ja mam teraz, zaraz, natychmiast zacząć je czytać. Więc tak naprawdę, żeby was nie skłamać, skończyłam czytać jedną z książek, teraz nie pamiętam którą, i wzięłam się właśnie za te dwie. I powiem wam, że o ile mój mąż faktycznie nie zna się na książkach, nie miał pojęcia, co kupił, o tyle stwierdziłam, że musi mi takie książki kupować częściej, bo świetnie się przy obu bawiłam. Co prawda e, możecie o nich posłuchać, nie wiem, czy już możecie, czy dopiero będziecie mogli posłuchać w podsumowaniu czytelniczym marca, bo już te książki przeczytałam, no kazał przeczytać, to przeczytałam. Więc słuchajcie, powiem wam tak, to, że nie znacie się na książkach, nie oznacza, że nie możecie komuś zrobić prezentu, bo może się okazać, że zrobicie komuś tak genialny prezent, jak mąż zrobił mnie. Bo to naprawdę nie znać się na książkach, a kupić książkę, czy nawet dwie książki, przy których ja się tak świetnie bawiłam, to, to trzeba po prostu potrafić. <laughs> Nie wiem, jak on to zrobił, ale jestem mu wdzięczna i mam nadzieję, że od czasu do czasu chociaż kupi mi jakąś książkę, przy której będę się właśnie tak świetnie bawić.
Więc tak, to by było na tyle, tak się prezentują wszystkie stosy książek, które Wam dzisiaj pokazałam. Przepraszam, ale nie jestem w stanie ich wszystkich naraz dźwignąć, żeby Wam je pokazać.
Dlatego pokazałam Wam to właśnie tak. I oczywiście film miał być krótki, nie wyszedł jak zwykle, no ale bardzo, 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 bardzo chciałam Wam te wszystkie książki naraz pokazać. Może powinnam podzielić to po prostu na dwa mniejsze filmy, ale, ale nie chciałam tego też tak rozdrabniać, bo chciałam mieć już za sobą te wszystkie książki, żeby je wreszcie ułożyć w jakiś taki logiczny stos, a później nie wyciągać ich za każdym razem, gdy chciałabym coś o tych książkach nagrać. Więc tak, tym sposobem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam się spodobał, więc dajcie koniecznie znać w komentarzu, które z tych książek macie już u siebie i macie je przeczytane i co o nich myślicie. Czy są jakieś książki w tym moim stosie, które sami chcielibyście kupić i przeczytać? Koniecznie dajcie znać przynajmniej o kilku tytułach, które Was interesują. I czy są takie książki, od których uważacie, że powinnam zacząć, że na przykład, nie wiem, planuję je kiedyś przeczytać, ale powinnam zacząć teraz, zaraz, natychmiast. Więc dajcie mi znać, ja Wasze opinie na pewno uwzględnię i przekonacie się o mojej opinii o niektórych tych książkach na pewno w kolejnych wrap-upach, więc zapraszam Was do oglądania, do bycia ze mną na bieżąco i komentowania, bo uwielbiam kontakt z Wami. Tak więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce, do zgadania w komentarzach. Pa!